Cześć, kolejna statystyka z trasy. Tutaj mamy sto pięć kilometrów, cztery przecinek jeden spalanie. Tutaj chcę nawiązać troszeczkę do e, dyskusji, która wywiązała się na Facebooku, ponieważ ostatnio e, zamieściłem statystykę, gdzie e, miałem spalanie cztery przecinek sześć na odcinku dwustu trzydziestu kilometrów. E, jechałem cały czas drogą ekspresową, e, z prędkością, z tempomatem sto dwadzieścia na godzinę. I było tam, e, że tak powiem, e, dyskusja dotyczyła tego, że bez sensu jest jeździć hybrydą, e, na tempomacie. No i co Wam muszę tutaj powiedzieć. Jechałem dzisiaj, mamy trzydziestego pierwszego grudnia, e, Sylwester, pojechaliśmy do Białegostoku z Ełku, to jest droga bodajże sześćdziesiąt pięć krajowa, więc to jest żadna ekspresówka, ale z Ełku do Białegostoku jechała żona i jechała bez tempomatu i ona osiągnęła spalanie cztery przecinek cztery. Ja natomiast, jechała oczywiście cały czas przepisowo, zgodnie z ograniczeniami. Ja natomiast ten sam odcinek, tylko że z Białegostoku do Ełku, nie do końca wiem, jaka tam jest różnica w wysokości, ale zakładam, że teren tutaj jest raczej, e, płaski, raczej podobny, więc zakładam, że odcinek, jeżeli chodzi o właśnie, e, wzniesienia i tak dalej, jest, e, załóżmy, że jest to samo, to ja tutaj osiągnąłem spalanie cztery przecinek jeden, czyli sto pięć kilometrów w godzinę czterdzieści pięć, bo już tu powiedzmy te dwie minuty sobie nagrywam. E, I mamy spalanie cztery przecinek jeden. E, maksymalnie było ustawione dziewięćdziesiąt na godzinę na tempomacie, tam gdzie było siedemdziesiąt było siedemdziesiąt, gdzie było miasto to było miasto, czyli czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę. E, co zauważyłem? Zauważyłem, że jeżeli chodzi o ładowanie baterii, to mamy tutaj ten wskaźnik, tak, czyli mamy te cztery kreski, to ona zachowywała się w ten sposób, że, e, samochód trzymał zawsze pięćdziesiąt procent, doładowywał do siedemdziesięciu pięciu procent, czyli tą trzecią kreskę doładowywał, a potem włączał się ten wskaźnik, jak widzicie tutaj E V, ten, e, ten z góry, i samochód nawet przy tych osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu na godzinę jechał na, e, silniku elektrycznym, więc to jest coś, co, e, co zauważyłem, że ten samochód tak po prostu tutaj działa. Jedna rzecz mnie tylko zastanawia, zobacz, jak wejdziemy sobie tutaj w napęd hybrydowy, w napęd hyd-, hybrydowy, to, y, nie wiem, nie rozumiem jednej rzeczy, bo zużycie średnie paliwa pięć zero, no to jest dla mnie zrozumiałe jak najbardziej, y, ponieważ to jest spalanie średnia od tankowania, natomiast nie wiem, o co chodzi w ogóle tutaj z tym silnikiem elektrycznym. zero kilowatów jest to moc, kilowaty mamy moc. Jeżeli tutaj byłoby, zobaczcie, zużycie paliwa i tutaj mamy, e, na górze, z, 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 że zużył mi pięć litrów benzyny, a na dole byłoby napisane, że zużył mi na przykład, nie wiem, dziesięć kilowatogodzin, czyli K W H powinno być, no to było dla mnie zrozumiałe, tak? Czyli możemy sobie mniej więcej przeliczyć koszt benzyny, koszt wtedy mm, odzyskanej energii, albo nawet przeliczyć przez stawkę taką, wiecie, jaką mamy w P G E czy w Tauronie i to by nam coś mówiło. Natomiast K W to jest moc. I co ona tutaj oznacza, to nie wiem, bo nawet gdy samochód przełączy się na E V i jedzie na E V, to zmiana tutaj tego parametru troszkę trwa. I to nie jest tak, że od razu się pokazuje, bo, bo zakładałem, że te E V jest to oznaczenie mocy, z jaką silnik pracuje. Tak, pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, że to może to oznaczać. Natomiast wychodzi na to, że chyba nie. Nie czytałem instrukcji, jeżeli chodzi o tą kwestię, o ten parametr, więc jeżeli możecie, to napiszcie proszę w komentarzu, co to według Was tutaj oznacza, bo te K W paliło się nawet, pokazywała się tu wartość na przykład zero przecinek siedem, dwa przecinek jeden, maksymalnie widziałem chyba pięć przecinek osiem i to nieważne, czy energia była pozyskowa-, pozyskiwana tylko z baterii, prawda, czyli tutaj była strzałka, wiecie, przepływ był z baterii tutaj na, na koła, czy też gdy pracował silnik spalinowy i przekazywał tą energię tutaj na koła w tej całej animacji. Wyjdźmy z tego z powrotem, ok? Więc tak to yy, wygląda. Spalanie cztery jeden, statystyka yy, ze stu pięciu kilometrów. Mamy przejechane tym samochodem pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Dalej lecimy od zatankowania trzysta trzydzieści powiedzmy, spalanie pięć zero i tu spalanie spadło z tego względu, że teraz zrobiliśmy tą drogę do Białegostoku. Do Białegostoku mamy sto kilometrów, więc razem dwieście zrobiliśmy. Więc sto dwadzieścia osiem było po mieście. Skumulowane dane z całego przebiegu tutaj tym samochodem, czyli pięć tysięcy trzysta kilometrów, mamy spalanie sześć litrów. No i temperatury były różne, bo od minus dwunastu stopni do plus ośmiu, dziewięciu. A jeżeli chodzi o sty-, o temperaturę w dniu dzisiejszym, no to temperatura wynosiła na trasie około trzech stopni, teraz dopiero spadło do dwóch. Gwiazdka pali się, ponieważ jest ostrzeżenie o oblodzeniu i ta gwiazdka zapala się, gdy temperatura zaczyna spadać poniżej czterech stopni Celsjusza. Z rzeczy jeszcze dodatkowych, które mogą mieć wpływ, to jest oczywiście klimatyzacja. Klimatyzacja była ustawiona na dwadzieścia stopni Celsjusza. Zauważyłem też, że przy ustawieniu nawiewu automatycznego tutaj, tego na trzy, nie parują mi szyby ogólnie w samochodzie. Przy jedynce i czterech osobach z tyłu szyby są zaparowane, przy dwójce to jest różnie, natomiast ostatnio testuję na trójeczkę. W instrukcji tam jest napisane, że trójeczka chodzi na, tutaj zobaczcie, mamy jeden, Maksymalnie osiem i gdzie chyba jedynka, tutaj ten, to ustawienie, czyli jedna kreska chodzi w zakresie od jeden do, nie wiem, do sześciu albo jeden do ośmiu, to trójka chodzi w zakresie od chyba od dwóch do ośmiu albo od trzech do ośmiu. To już w instrukcji może innym razem sobie ten temat poruszymy, więc to jest to. No i u mnie jeszcze przez pierwsze tam parę kilometrów miałem włączone podgrzewanie kierownicy, więc być może ono delikatnie też wpłynęło na spalanie. Tak to w ogóle wygląda, więc słuchajcie, jak macie pytania albo macie jakieś spostrzeżenia co do tego samochodu, to dajcie znać w komentarzach. Jeździ się tym samochodem naprawdę, naprawdę bardzo wygodnie. Jeżeli chodzi o opony, to jeździmy na zimówkach. Jest to Kleber Krisalp H P trzy, rozmiar szesnaście cali, czyli takie, jakie są w bazowej wersji tego samochodu, w Kia Niro H E V, bo ten samochód nie występuje w opcji tylko i wyłącznie samej benzyny. Mamy H E V, mamy P H E V, czyli z akumulatorem około tam dziesięć kilowatogodzinnym, który możemy ładować z gniazdka w garażu albo gdzieś, wiecie, na stacjach ładowania. No i jeszcze jest oczywiście E V Electric, na którego ja się nie zdecydowałem z tego względu, że yy, ma yy, dość wolne ładowanie, więc jeżeli chciałbym gdzieś w trasie naładować samochód, to musiałbym czekać z tego, co inni na YouTubie publikują, ponad godzinę, godzinę, półtorej godziny mniej więcej to byłby czas ładowania na, na szybkiej ładowarce. E, bo tam jest moc chyba sześćdziesiąt kilowatów, więc jeżeli tyle mamy baterię, no to wiadomo, godzinę około by trwało ładowanie. cztery przecinek jeden. To jest najniższe spalanie, jakie do tej pory osiągnąłem, ale mimo wszystko, mimo wszystko jestem zadowolony z tego spalania, z tego samochodu. Tak w skrócie, już podsumowując, troszkę mi się miesza. Dobra, dzięki wielkie. Dawajcie lajki, dawajcie suby, bo to buduje ten kanał, więc dzięki wielkie, do usłyszenia i wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się, cześć.